Witam Was serdecznie na kolejnym vlogu dotyczącym programowania i obsługi maszyn C N C. W tym vlogu omówimy sobie podstawową strukturę sterowania Heidenhain. Heidenhain jest bardzo popularnym i stabilnym sterowaniem dla głównie frezarek, chociaż też na tokarkach też tutaj zdarza się, natomiast przy frezarkach tu, yy, wydaje się być stabilniejszym i częściej stosowanym. Tutaj mam nawet taki filmik, który nagrywałem no już pewnie z dziesięć lat temu, pokazujący pokrótce, jak to sterowanie wygląda. Więc ja go tutaj uruchomię i zobaczmy, co tu ciekawego mamy. Zupełnie inne sterowanie niż Fanuc czy też Sinumerik. Macie tutaj, może ja nie będę omawiał wszystkich przycisków, bo no nie to jest celem samego filmu, ale zwróćcie po prostu uwagę, jak to sterowanie wygląda. Tu oczywiście przepraszam Was za jakość, ponieważ nagrywałem to no, dość dawno, korzystając z telefonu, jeszcze chyba H T C wtedy miałem, więc jak widzicie, nie jest to super jakość czy też stabilność samego nagrania. Więc tak to wygląda. Ja bardzo głębiej już nie będę mm, opowiadał na temat samego sterowania, ale tak żebyście wiedzieli, jak to sterowanie wygląda. Więc, aha, to jest jeszcze na maszynie pięcioosiowej Evo pięćdziesiąt. Pracowałem wtedy właśnie jako operator i tu widać, jak jest wykorzystanie właśnie tego sterowania, głównie ze względu na jego stabilność. Ok, ja już może to zamknę. Wróćmy teraz do naszego programu. A więc jeśli chodzi o program, strukturę programu jest zgoła inna niż jest to przy Fanuc, Haas czy też Sinumerik. Więc może już przejdziemy do rzeczy i krok po kroku będziemy omawiać taką podstawową budowę tego programu, a bez jakichś dodatkowych operacji, tylko krok, blok po bloku, co tutaj się znajduje. A więc podobnie mamy początek programu begin P G M, czyli skrót jakby od program, numer sto dwanaście w milimetrach. Jakby było I N C H, to by było inch, czyli to by było w calach. I tutaj ten element jest dość um, ciekawy i istotny, ponieważ on tutaj definiuje jakby półfabrykat. A więc tu od tego miejsca widzimy, gdzie to zero jest ułożone, jakby od, od zera jak półfabrykat wygląda. Fajnie, że Simco Edit, który ja wykorzystuję, umożliwia mi jakby tworzenie, a także edytowanie tego półfabrykatu. No ale sprawdźmy, Omówmy sobie po kolei, co każdy z tych bloków oznacza. Więc pierwszy, jest to pierwszy narożnik, ten dla półfabrykatu, ten dolny, przepraszam, bo to jest Z minus dwadzieścia, oraz przeciwległy, czyli x zero to jest w tym miejscu, jakbym wziął z góry, to to jest to x zero, y zero również w tym samym miejscu, ale już minus dwadzieścia to jest ten, ta wartość. Oraz blok form zero kropka dwa to jest ten przeciwległy narożnik, a więc tu mieliśmy ten i tu jest później ten przeciwległy, co powoduje, że przy nałożeniu tych powierzchni on ym, tworzy nam bryłę, czyli nasz półfabrykat. Mogę pokazać tutaj minus dwadzieścia, minus dwadzieścia załóżmy, to zobaczycie, jak ta bryła się tutaj wydłuży, tak? Jeżeli ja dam minus trzydzieści załóżmy, tak, to również jest wyższa. Jeśli w X, tutaj w Y tu mam, dam minus dwadzieścia, minus dwadzieścia, to również poszerzy się ten półfabrykat. Ale wróćmy jednak do tej formy podstawowej. Cofnę to wszystko. Chciałem, żebyście tylko zobaczyli, jak można, jak działa ten, jak działa ten blok form. Jeszcze, o, teraz jeszcze kawałek cofnijmy do x plus zero. I teraz się zgadza. Następnie, czyli um, raz jeszcze początek programu w milimetrach. Następnie jest określenie wielkości półfabrykatu i później jest wywołanie narzędzia piątego, tool call, piąte, w osi Z pracujące narzędzie, obroty S trzy tysiące dwieście, S trzy tysiące dwieście i posuw trzysta milimetrów na minutę. Więc Fanuc, czy też Haas, tu macie inną wtedy konstrukcję, ponieważ będzie, podam jako przykład, będzie T pięć M sześć, tak? T sześć M sześć, tutaj to nie występuje. Po prostu tool call powoduje, że on pobiera w tym momencie narzędzie piąte, tak? To by było T, T pięć, przepraszam, T pięć M sześć dla Fanuc lub Haas. W tym przypadku to mamy jako toolcon. I teraz dalej. Pozycjonujemy sobie narzędzie. X L jest jak G zero w Fanuc czy też Haas. Jeśli L występuje razem z F max, to w tym momencie jest to ruch szybki, czyli ruch szybki maszyny. M trzy obroty w prawo do współrzędnych X sto pięćdziesiąt, Y sto. I kontynuacja L, Z sto pięćdziesiąt, R zero. Co to znaczy R zero? R zero to znaczy, że idzie środkiem narzędzia. Jeżeli będzie szło narzędzie, będzie używana kompensacja, to to będzie albo R R, czyli na prawo od konturu, kompensacja promienia, bądź R L to jest na lewo od konturu. Jednoznaczne z G czterdzieści to jest, to jest tak jak G czterdzieści teraz w, dla Fanuc i G czterdzieści jeden to jest G, to by było R L i R R, czyli na prawo od konturu, to by było G czterdzieści dwa dla Fanuc. Tak, dla tych osób, które już mm, miały przyjemność pracować na Fanuc czy też na Haas maszynach, to będą wiedziały dokładnie, o co chodzi. Oczywiście zapraszam do moich filmów. Tam jest wyjaśniony kod G czterdzieści, G czterdzieści jeden oraz G czterdzieści dwa również. Ale już tam jest na konkretnym przykładzie, gdzie wykonujemy obróbkę. Następnie mamy kolejny ruch, czyli dojazd pod skosem. W tym przypadku X pięćdziesiąt do Z jeden, X trzydzieści, Y pięćdziesiąt, Z jeden, F max, czyli w zasadzie tutaj no poszedł bardzo, bardzo blisko, tak? Jak wezmę to może z przodu, to widzicie to F jeden jest bardzo blisko detalu. Następnie, jeżeli nie ma F max, to on przyjmuje L Z minus dwa środkiem narzędzia R zero, przyjmuje ten posuw F trzysta zadany. Tak? Auto często te, też tu powinno się w zasadzie pojawić. Auto. I wtedy on przyjmuje tą wartość. Następnie X sto dwadzieścia, przemieszczenie Tak, również środkiem. Wyjście z detalu, no tutaj ruchem szybkim, nie jest to zalecane, ponieważ tutaj de facto powinniśmy najpierw wykonać taki ruch do Z plus pięć powiedzmy, R zero, tak, i wtedy dopiero uciec w sto pięćdziesiąt. F max, czyli ruch szybki. Następnie powrót do tej pozycji wyjściowej, a więc X sto pięćdziesiąt, Y sto. F max, czyli ruch szybki. Następnie mamy M trzydzieści, czyli zakończenie programu. A więc tak jak tutaj jest to tak samo jak w innych programach w Fanuc, Sinumerik czy też Haas. W tych innych sterowaniach jest dokładnie tak samo. I zakończenie programu End program sto dwanaście milimetrów. I to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o podstawową strukturę. Tak więc, jeżeli materiał się Wam podobał, oczywiście proszę kliknijcie kciuk w górę, zasubskrybujcie, jeśli potrzeb-, byście potrzebowali podobne materiały. Oczywiście piszcie w komentarzach, zobaczymy, co się da zrobić. Tymczasem pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia.